Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wybory, taktyka, efekt końcowy 2023. Proszę Państwa, to co ja tu powiem w kilka minut, to wiecie co, ja się dowiedziałem, że ludzie tego się uczą przez 5 lat i wychodzą, dostają tytuły magistrów i wychodzą głupimi, bo są studia polityczne i ci ludzie, jak ja czasami patrzę w mediach, nawet w internecie, zieloni pojęcia nie mają o strategii politycznej, już nie mówiąc o geopolityce. Także przez kilka minut dowiemy się wszystkiego, <laughs> dowiecie się Państwo, na czym polega cała sztuka wyborów. Proszę Państwa, zacznijmy może od ugrupowań. Termin, może tak, termin wyborów. Proszę Państwa, żeby dostać się do tego parlamentu, trzeba wygrać wybory. Trzeba być zarejestrowaną partią polityczną i związane z tym wszystkie procedury prawne. I wcale nie jest to takie trudne. Proszę Państwa, wcale, no pod jednym takim skromnym warunkiem, że przydałoby się trochę grosza, ale po kolei. Zacznijmy od tego, że obecnie mamy partię biskupów, która rządzi drugą kadencję i już wtedy, czyli 3 lata temu, 4, około 3-4 lat temu, było wiadomo, że można będzie ich ograć, należy się zorganizować. Oczywiście mówię tutaj o ugrupowaniach, w ogóle powinno od tego zacząć. Chcę tu powiedzieć o ugrupowaniach pozaparlamentarnych, którzy oficjalnie głoszą, iż chcą się dostać do tego parlamentu, przejąć władzę, współwładzę i zarządzać krajem Rzeczpospolita Polska. Proszę Państwa, no i wracam do tego terminu. Jak to wygląda? Proszę Państwa, jeżeli ktoś chciał rzeczywiście, jest poza parlamentem i chce założyć partię, czuje się na tyle silny, ma predyspozycje, no i najważniejsze, <laughs> ma fundusze, ale to jeszcze jest kolejny temat. To, co powinien zrobić? Przede wszystkim, wiedząc o terminie wyborów, przybliżonym terminie wyborów, to może być różnica 2-3 miesiące w ten sposób, może na wiosnę, może na jesieni, ale przybliżony. To partia polityczna chcąca wejść do tego parlamentu powinna być zarejestrowana w terminie nie krótszym niż 1,5 roku. Proszę Państwa, co najmniej 1,5 roku wcześniej taka partia powinna być zarejestrowana.
Druga rzecz, bardzo ważna. Ostatnie pół roku przed wyborami to już się nie rejestruje, nie szuka, nie namawia, a tylko i wyłącznie dopracowuje. Doszlifowuje się mankamenty, jakieś tam uzgodnienia, ale to jest tylko i wyłącznie, jak to się mówi, dopieszczanie ostatnich detali. Detali. Tu już wszystko powinno być nagrane. Kolejną rzeczą nowo powstającej partii to jest program. Proszę Państwa, program powinien być ustalony i to nie powinno być 100 punktów, 400, 50. Program partii powinien być na tyle przejrzysty i na tyle krótki, żeby był w miarę zrozumiany dla przeciętnego wyborcy. Ja Wam powiem, proszę Państwa, tutaj się dzisiaj bardzo rzadko ludzie wracają do historii, ja natomiast się opieram na przykład po przeczytaniu na przykład Starego Testamentu. Powiem Wam, Stary Testament. Był taki zawodnik, który nazywał się Mojżesz i on, żeby prowadził tam to swoje towarzystwo po tej pustyni, czy ktoś w to wierzy, czy nie, to nie jest istotne. Powiem Wam jeszcze jedno, czy to wymyślili jacyś wielcy myśliciele starszych braci, też mnie to nie obchodzi, niech będzie nawet, że to wymyślili, bo to nie jest konspekt religijny, proszę Państwa, ale stworzył co? Stworzył program. 10 punktów, które dzisiaj nazywamy przykazaniami. To był program polityczny na tamte czasy. O czym się nie dowiecie z jakichś tam kapłanów i tak dalej, od kapłanów i tak dalej. Natomiast chodzi o to, że on stworzył program. Ten program był bardzo dobrze zrozumiany przez wszystkich. I to samo tutaj. Program jest jedną z podstaw partii. Ja sam, proszę Państwa, no to już będzie z 10 lat temu, też przejrzałem internet, przyjrzałem się różnym ugrupowaniom pozaparlamentarnym, wybrałem sobie tam jedno, mówię, pojadę, zobaczę, pojechałem na kilka spotkań, no okazało się, że to takie, <laughs> to co ja ich nazwałem później leśne dziadki. Oni nie chcieli nic zrobić poza jednym, spotykać się na tak zwane pogaduchy, do poduchy, ale żadnych tam fakt, jeszcze mi tam zaczęli później ściemniać, jak ja mówiłem w programie, że przecież na służby, zaczęli o służbach bredni bredzić. To jest też właśnie jeden element, który trzeba uważać, ale to mówiłem w innych filmach z kwestii służb. To już mamy zasadę. Czas sformułowania partii, program i kasa. Proszę Państwa, kasa jest bodajże najważniejszym punktem. Skąd ją wziąć i tak dalej, to się zastanowi. Proszę Państwa, jest zasada, pieniądz nie lubi rozgłosu. I jeżeli będziecie słuchali o innych partiach, zobaczcie, oni o wszystkim mówią, tylko o pieniądzach. Praktycznie nie chcą w ogóle mówić o pieniądzach.
I mają rację. Mówienie o kasie nie jest, choć nie wiem jak tam się wypowiadał, nie jest dobrze odbierane przez wyborcę. I bardzo to dobrze stosują. Kasa, mówi, kasa jest najważniejsza, może, chyba nawet bym powiedział, że najważniejsza. Ale to jest kwestia lobbingu. Kwestia, powtarzam, lobbingu. <clears throat> I teraz tak, proszę Państwa, mamy takie partie sejmowe. Znamy PiS, Platforma, Lewica, tych to nie znam, PSL, tych też nie znam, Konfederacja, tych nie znam, nie znam, nie znam. Tutaj czekajcie, tych to logo to mi się z czymś tam kojarzy. Tutaj jeszcze mamy nowa. Dobra, nieważne. Mówimy o sejmowych. Proszę Państwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy pięć ugrupowań sejmowych. Proszę Państwa, ja uważałem, że to ugrupowanie, Konfederacja, to w przyszłych wyborach zdobędzie 0,5%. Kompromitacja tych ludzi jest, <laughs> szczególnie od roku, to jest totalna. Natomiast jak już teraz obserwuję zaangażowanie szczególnie tej partii, wsparcie tej medialne. I tu, proszę Państwa, oni otrzymują ogromne wsparcie medialne, tak jak wspierają tą. Pamiętajcie, to na przykład ci teraz się, pamiętajmy, że partia PiS teraz w mediach poświęca 20-30% czasu antenowego, żeby wspierać Platformę. Między innymi teraz ostatnio mieliśmy akcję z Jaśkiem Świętym, gdzie Platforma odwdzięczyła się za wsparcie medialne właśnie filmem z Jaśkiem, dzięki temu tym wzrosło i tak sobie taka zabawa trwa. Ale to jest wszystko polityka, bardzo dobrze taktycznie to robią. Trzeba przyznać, że wspierają się wzajemnie na każdym kroku, no ale też wspierają tych. I teraz, jeżeli chodzi o te ugrupowania pozaparlamentarne, one mają szansę zdobyć około 1%. 1%. Jedna, gdzieś tam powstanie druga, jeden, no, czyli urwą z tej michi stuprocentowej 2%. To będzie wszystko, co zrobią. Nie mają, tylko dlatego, że nie wiem dlaczego w ogóle, po co to robią. To znaczy chyba jest jakiś sens. Może są wynajęci, nie wiem, opłaceni, ale przewiduję, że do Sejmu dostaną się ci no trudno <laughs> dostaną się, to nie bardzo mi pasują. To ci się dostaną tradycyjnie, oni to są tacy przebiegłe polne lisy, że oni się tam zawsze wkręcą. Jak nie, to jest najbardziej, o matko, jak ja na nich patrzę, ja nawet na tego napisu nie mogę patrzeć. Najbardziej znienawidzona według mnie ta partia.
To, co oni wyrabiają, to jest pogarda. To ci przynajmniej się nie kryją ze swoimi przełomami, te trzy partie. Ale ci to masakra. No ale mówię, jeżeli dobrze się zorganizują, no i tutaj duże wsparcie pójdzie właśnie z PiS-u dla Konfederacji, to mają szansę przekroczyć 5, czekajcie, mają szansę przekroczyć 5%. Po prostu mają szansę przekroczyć 5%. Tylko jeżeli w mediach, a widzę, że dość dobrze są promowani, jeżeli dalej będą posłuszni, to mają szansę właśnie przekroczyć. Jeszcze do ugrupowań pozaparlamentarnych. Najbardziej mnie zdziwił Marcin. Marcin, dobra. Najbardziej mnie zdziwił Marcin, który tam współszefem jest, prawda, bardzo głośnej w mediach, no, w kryminale był, ale miał bardzo duży odzew ze strony społeczeństwa. Dziwi mnie, że nie wszedł nie zorganizował partii. To mnie zastanawia się, bo to nie głupi facet jest. Czy ja się zgadzam z jego tam różnymi kalumniami, jak on tam wypowiada, wulgaryzmami, to jest zupełnie inna kwestia. Natomiast zdziwiło mnie, że nie założył partii przy tak ogromnym poparciu. To raz, a dwa, proszę Państwa, że ten człowiek miał doświadczenie u pana Janusza. Jest tutaj, mamy Janusza. A to tutaj chyba to ci, ta Nowa Nadzieja, czy coś takiego, ale tam Janusz chyba podziękował temu człowiekowi. Znaczy podziękował, <laughs> przekazał partię, no nieźle. Dobra, nieważne, ale miał doświadczenie, wracamy do Marcina. Miał doświadczenie, a mimo to, i to tyluletnie, proszę Państwa, tyle lat już będąc nawet pomagierem jednego z czołowych polityków polskich, masz szansę się nauczyć. Nic nie zrobił. No i w zasadzie oni pozostają tylko i wyłącznie taką barwną etykietą społeczną na marginesie politycznym. Nie wiem, w jakim to celu ma służyć. W zasadzie nie przeszkadzam, patrzę. To są taka atrakcja bardziej polityczna niż rzeczywiście sensowna. Ja się nie zgadzam w ogóle z 80% ich teorii w kwestii Unii i tak dalej, ale szacunek miałem dla ich poparcia po prostu. O to chodzi, że ktoś powie, to ty ich popierasz. Proszę Państwa, ja się bardzo z wieloma rzeczami tam nie zgadzam, natomiast przyglądałem się uważnie <laughs> ich po prostu mainstream, ich reklama. Tak, to było dobre. Powiem szczerze, że jako pierwsi wykryli. Dobra, rozgadałem się, nie będziemy już tego rozwijać. W każdym razie to ten człowiek najbardziej mnie zaskoczył. Reszta powstających ugrupowań, Nie zaskoczyła mnie, proszę Państwa. Zaskoczył mnie tylko ich fakt, że tam jest kupa mowy o jakichś tam sejmach, o jakichś spotkaniach towarzyskich, o jakichś tam rozmowach, dysputach i tak dalej. Natomiast nie będzie to miało odzwierciedlenia w wyborach, ponieważ jest już za późno. Proszę Państwa, mamy kwiecień. Mamy kwiecień. Na tworzenie czegokolwiek pozaparlamentarnego to już tylko będą takie barwne przystawki polityczne, które praktycznie nie mają szans na wejście do parlamentu. Tak jak wspomniałem, w tym kraju geostrategiem jestem tylko ja. Nie spotkałem jeszcze geostratega, który by równał się ze mną lub miał jakiekolwiek. O, tu mamy ciekawie właśnie. O, widzicie. No. Także, a polityka, zresztą polityka jest dzisiaj prosta. Tak prostej polityki to ja powiem Wam, że za PRL, ja zawsze powtarzam to, za PRL-u była trudna polityka. Dzisiaj wszystko jest tak jasne i oczywiste, że komentuje się to na pełnym lajcie i luzie. Dobra, także o, widzicie, mamy te ugrupowania i w zasadzie one zostaną. One zostaną. Tutaj najbardziej się umocni ponownie PiS. Nie, to jakieś cień. A gdzie jest Platforma? A, to tutaj, dobra. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Także widzicie, króciutko na razie. Trzymajcie się, hej.